To już 11. raz mieszkańcy Starego Miasta zasiedli do pisania dyktanda. Gminny Sprawdzian Ortograficzny Gżegżółka to inicjatywa tamtejszego gimnazjum, teraz kontynuowana przez szkołę podstawową.
Organizujemy to we współpracy z Urzędem Gminy w Starym Mieście, z Biblioteką Gminną oraz Centrum Doskonalenia Nauczycieli, bowiem tekst dyktanda co roku układa pan doktor Zbigniew Budny, pracownik CDN-u.
Dyktando pisano w trzyosobowych zespołach. Byli wśród nich uczniowie szkół podstawowych, nauczyciele, gminni urzędnicy, dziennikarze i przedstawiciele różnych organizacji i stowarzyszeń. W tym roku tematem dyktanda były współczesne media.
Człowiek nolens volens doskonalił narzędzia komunikacyjne, aż osiągnął stan, w którym jak uczniowi czarnoksiężnika wymknęły się one spod kontroli i niczym wyalienowany ciemięzca z cicha pęk nacierają na swego arcystwórcę Huzia na Józia.
Dyktando składało się z 240 wyrazów, tradycyjnie naszpikowane trudnymi, rzadko używanymi słowami. W tym wiele było obcojęzycznych zapożyczeń i to one zdaniem większości piszących sprawiały najwięcej problemów.
Z ortografią nie miałyśmy kłopotu. Gorzej by było w momencie, kiedy chodzi o jakieś obco brzmiące wyrażenie, no bo jednak tak, jak się czyta, to wiemy, że się tak czyta, natomiast jak sobie nagle przypomnieć, to tak nie do końca się wszystko pamięta.
Mieliśmy największy problem z różnymi zapożyczeniami z innych języków, bo naprawdę ciężko było nam je napisać.
W czasie gdy komisja gminnego dyktanda rozpoczęła sprawdzanie prac, za stołem prezydialnym zasiedli dziennikarze, którzy opowiadali o swojej pracy i dylematach, jakie im często towarzyszą. Po sprawdzeniu wszystkich prac okazało się, że żadna z ekip nie napisała go bezbłędnie. Najmniej błędów zrobiła reprezentacja nauczycieli szkoły podstawowej w Żychlinie. O jeden błąd więcej zrobiła drużyna dziennikarzy, która zajęła miejsce drugie. Trzecie – nauczyciele ze szkoły podstawowej w Starym Mieście. Najlepsze drużyny otrzymały nagrody książkowe, a wszyscy uczestnicy pamiątkowe dyplomy.
Myślę, że to też bierze się z tego, i pewnie nie tylko w moim przypadku, ale też w przypadku moich kolegów, że po prostu z tego, że dużo czytamy. Myślę, że to jest klucz do opanowania polskiej ortografii, która łatwa nie jest, ale im więcej się czyta, tym to jest łatwiejsze.
Na zakończenie gminnego dyktanda wójt Starego Miasta podziękował organizatorom za jego przygotowanie, a uczestnikom pogratulował odwagi, której, jak przyznał, jemu mogłoby zabraknąć. Jednocześnie zaprosił wszystkich zainteresowanych do kolejnego sprawdzianu, który odbędzie się za rok.